Jeżeli jesteś nadal sama lub cały czas spotykasz nieodpowiednich partnerów i masz takie wrażenie, że normalnych mężczyzn już nie istnieje na tej planecie, to ta medytacja na pewno jest dla Ciebie. Podczas tej medytacji skupimy się na przyciąganiu wymarzonego partnera, właśnie tego jedynego mężczyzny do Twojego życia. Jeżeli będziesz wykonywała tę medytację przez dwadzieścia jeden dni, to z doświadczenia wiem, że wkrótce w Twoim życiu pojawią, pojawią się te upragnione rezultaty w postaci miłości. Dlaczego dwadzieścia jeden dni? Otóż dlatego, że w numerologii dwadzieścia jeden cyfra jest taką cyfrą dobra, cyfrą szczęścia i cyfrą dobrej energii. A jeżeli coś wykonujemy dość wytrwale, z otwartym sercem, to w postaci to zaowocuje właśnie tą upragnioną miłością w naszym życiu. Bardzo ważne, żebyś do tej medytacji podeszła z otwartym sercem i zapraszam Cię na wyjątkowe spotkania. Zacznijmy.
Usiądź wygodnie i zrelaksuj się. Teraz będziesz przyciągać swojego wymarzonego partnera, bo on już istnieje na tej planecie. Możesz go znać, a możesz nawet nie wyobrażać sobie, jak on wygląda. Wszystko, czego potrzebujesz teraz, to zaufać i pozwolić wszechświatu dać ci taką osobę, która uczyni cię naprawdę szczęśliwą. Wymaż z myśli każdego konkretnego mężczyznę, o którym kiedykolwiek myślałaś jako o potencjalnym partnerze. Pozwól wszechświatu wybrać odpowiednią osobę dla ciebie. Czasami będzie to wymagało więcej czasu, a czasami mniej. Może twój przyszły partner musi coś ważnego dokonać, zanim pojawi się w twoim życiu. Może musi zakończyć obecny związek. Przechodząc przez tę medytację, przyspieszasz ten proces, a on będzie czuł, że ktoś na niego czeka. Pozwól wszechświatu dać ci taką osobę, która uczyni cię naprawdę szczęśliwą. A teraz odpręż się, zrób pięć głębokich oddechów przyponą. Jeden, dwa, twoje ciało rozluźnia się. Trzy. Myśli opuszczają twoją głowę. Cztery. Czujesz spokój i radość. Pięć. Zamknij oczy i zrelaksuj się. Rozluźnij każdą komórkę swojego ciała.
Zacznij od twarzy. Rozluźnij czoło, oczy, usta, podbródek. Oddychaj głęboko i powoli. Nie istnieje nic innego poza tobą i słowami tej medytacji. Skoncentruj swoją uwagę na szyi. Rozluźnij szyję, plecy, ramiona. Rozluźnij klatkę piersiową. Oddychaj głęboko i spokojnie. Poczuj, jak rozluźnia się twój brzuch, pośladki, uda, łydki, stopy. Jeżeli w ciele gdzieś zostało jeszcze napięcie, rozluźnij to miejsce. Oczy pozostają zamknięte. Czujesz spokój, radość i błogość w całym ciele. Jeżeli do głowy przychodzi jakaś myśl, spokojnie odpuść ją. Nie zwracaj na nią uwagi. A teraz poczuj swojego przyszłego partnera gdzieś we wszechświecie. Poczuj jego energię. Nie wyobrażaj sobie jego wyglądu, tylko jego energię. On już jest na tej planecie. Żyje swoim życiem. Poczuj go teraz. Wyobraź sobie jego sylwetkę jako białe światło. I zobacz to światło gdzieś tam, we wszechświecie. Teraz skup swoją uwagę na czymś bardzo ważnym, na energetycznym centrum twojego ciała, w podbrzuszu, mniej więcej trzy palce pod pępkiem. Poczuj to miejsce. Poczuj, jak ciepło roztacza się po twoim ciele. Wyobraź sobie świecącą nić, która wychodzi z tego punktu i w myślach połącz świetlistą sylwetkę swojego partnera ze sobą z pomocą tej nici. Poczuj, jak dzięki waszemu połączeniu od ciebie do niego przepływa energia, a od niego ku tobie. Od tej chwili jesteście już połączeni.
Teraz przyciągnij z pomocą tej nici sylwetkę partnera bliżej ku sobie i jeszcze bliżej. Zobacz jego świetlistą sylwetkę tuż przed sobą. Jego energia jest tak blisko, jest tak ciepła i jaskrawa. On przytula cię. Uśmiechnij się. Ty czujesz się w jego ramionach szczęśliwa i bezpieczna, bo wiesz, że on wybrał cię na zawsze. Poczuj miłość, radość i spokój w każdej komórce swojego ciała. Skup się na tych emocjach. Skup się na tych odczuciach. Zatrzymaj się na chwilę. Twój mężczyzna przytula cię. On wybrał ciebie dlatego, że ty jesteś dla niego najbardziej wyjątkową kobietą na całej planecie. On wybrał ciebie i chce być tylko z tobą. Poczuj to. To jest ten mężczyzna, z którym chcesz spędzić całe swoje życie. Uzupełniacie się nawzajem. Między wami jest tylko szczęście, harmonia i miłość. On czyni twoje życie prostszym i lepszym. A ty dla niego jesteś źródłem energii i głębokich emocji. Wasz związek jest połączony na niebiosach. Idealnie pasujecie do siebie. Ty czujesz się wyjątkowo z nim, a on czuje się wyjątkowo z tobą. Poczuj jego energię. Poczuj jego obecność. Wiesz, że ten mężczyzna jest gotów zrobić dla ciebie wszystko, żeby tylko uczynić cię szczęśliwą. Czujesz się z nim lekko, spokojnie i dobrze. On wybrał cię na zawsze. Między wami jest tylko szczęście, harmonia i miłość.
Poczuj swojego mężczyznę jeszcze raz. Poczuj połączenie między wami dzięki energetycznej nici. Poczuj, jak ciepło jest w jego ramionach. Poczuj jego oddech. Poczuj, jak bije jego serce. On jest tuż obok ciebie. Trzyma cię za rękę, całuje i mówi, że cię kocha. A ciebie aż rozpiera ze szczęścia. Zawsze chciałaś spotkać takiego mężczyznę. Jesteś przepełniona poczuciem radości i dumy, że masz tak wyjątkowego partnera. Pobądź w tych odczuciach. Przytul się do niego. Poczuj, jak cię przytula, jak cię całuje. Poczuj każdą komórką swojego ciała miłość, szczęście, spełnienia. Każda komórka twojego ciała wie, że twój partner istnieje i on czeka na ciebie. Każda komórka twojego ciała wie również, że niedługo spotkacie się. Jesteś przepełniona radością, szczęściem, miłością. Uśmiechasz się. Zanurz się w tych emocjach. Zapamiętaj to, co czuje teraz twoje ciało, to, co czuje teraz twoja dusza, tą lekkość, radość i szczęście. Twój wymarzony mężczyzna czeka na ciebie. Poczuj go we wszechświecie. On istnieje i jest przyciągany ku tobie. Wszechświat tylko czeka na chwilę, aż będzie mógł doprowadzić go do ciebie. Bądź radosna, szczęśliwa i rób swoje rzeczy, ale bądź pewna, że spotkacie się już wkrótce, może nawet w najmniej oczekiwanym momencie. Uśmiechnij się do siebie i poczuj, jak rozpiera cię od szczęścia, od miłości, od wiary w to, że on już niedługo będzie w twoim życiu.
Powiedz do swojego ciała, niech zapamięta te uczucia. Niech każda komórka twojego ciała zapamięta to, jak się czujesz teraz. I zabierz ze sobą tę radość, szczęście, miłość, spełnienia, ciepło w swój dzień. A teraz weź głęboki wdech i powoli wracaj do tu i teraz. Kiedy doliczę do trzech, otworzysz oczy i będziesz czuła się wyjątkowa i pełna energii. Raz, dwa, trzy. Otwórz szeroko oczy, uśmiechnij się i poczuj, jak twoje ciało przepełnia radość, miłość oraz ogromne szczęście.